Witam, dzisiaj ze mną cała kolekcja skręcanych modeli z serii Mały Konstruktor marki Alexander. No, słuchajcie, to nie jest tak, że to jest tylko dla chłopaków, tak samo dziewczyny mogą skręcać takie modele i jest w tym bardzo, bardzo dużo zabawy. I z pudełeczka a, z takim oto a, niepozornego, z takim zestawem wyścigówkowym tworzymy taki model. Ale to jest tylko inspiracja, bo instrukcja, która jest w środku, e, pokazuje, jak krok po kroku wykonać taki model, ale potem wszystkie zestawy można łączyć i to, jaki e, pojazd, jaką, jaką, jaką rzecz zbudujecie, zależy tylko i wyłącznie od Was. Skręcanie przyjemne i miłe, e, zaraz Wam pokażę, jak wygląda, ale przyjrzyjcie się samemu modelowi na początku. Ma gumowe koła, ma wiele śrub i zakrętek, tutaj klucz ampulowy się przyda, różne elementy, niektóre są ruchome, koła się kręcą, taki pojazd będzie jechał po podłodze, są koparki z hakami ruchomymi, są wielkie jeepy, które mają naprawdę sportową konstrukcję i też będą zasuwały bardzo szybko. Są maszyny rolnicze, są wielkie, to chyba jakiś kurczę, co to jest? A, to jest Goliat, samolot transportowy. Tak mi się wydawało, że tutaj spod spodu mogą wypadać albo mo- możemy ładować naprawdę wielkie um, pojemności i on dowiezie je w dowolnie wybrane miejsce. To tyle pokrótce. A teraz pokażę Wam, jak wygląda zestaw i jak czadersko się z niego buduje najróżniejsze konstrukcje. A oto kombajn Bizon, marzenie każdego rolnika. Wielka, piękna maszyna, która pozwoli zebrać zboże z całego pola w mgnieniu oka. Tak się prezentuje nasz złożony model, a tak wygląda w opakowaniu. Wysypię go Wam i pokażę, jak, co tam jest w środku, ale zwróćcie uwagę, że masz trzysta czterdzieści osiem elementów i w opakowaniu jest klucz ampulowy i tutaj dodatkowe narzędzia osiem plus. Mamy kategorię. Tak wygląda wszystko w środku. Mam oczywiście instrukcję, która, nie ukrywam, na pewno się przyda. Proszę tutaj nie odjeżdżać. No i co jest w środku? Tadam! Koła, elementy metalowe. O, jest klucz ampulowy i tutaj najróżniejsze rzeczy. Tak. Proszę bardzo. Jest masa śrubek. Wysypię je, żeby móc pracować. Może tak nie wszystkie. Są nakładki, nakrętki, proszę bardzo. A co my tu mamy? Kółeczka. O, jakieś różne kolorowe podkładki.
Już, już. I elementy metalowe. O. Zdejmę to, żeby to się ładnie prezentowało. No i co? Dacie radę? No i oczywiście instrukcja. Zajrzę do niej, nie ukrywam. E, o rany. No i tak, mamy spis wszystkich elementów, ile ich powinno być. Dwie opony duże są, dwie małe są, są. No i krok po kroku, co y, trzeba y, zrobić, jak się nazywają poszczególne elementy. No ogólnie w instrukcji jest porządek i nawet dla osoby niewtajemniczonej jak najbardziej można się połapać, ale ja chcę Wam pokazać po prostu same łączenie elementów i tutaj na razie zrobimy to troszkę poza instrukcją. Proszę mi tutaj pozwolić. No dobrze, to mamy taką nakładkę. Mamy, zobaczcie, śruby dłuższe i krótsze, bo możemy na przykład sobie nałożyć nakładeczkę, wsadzić śrubę z jednej strony. Czy powinnam wsadzić podkładkę? Może podkładkę z drugiej. Dobra, mam podkładkę. Proszę bardzo. I mam klucz, i mam tutaj nakrętkę. No i zobaczymy, jak mi to się uda. Tadam! Proste, proste. No i oczywiście możemy wszystko dokręcić. Tu śrubę możemy troszeczkę uziemić, na przykład w ten sposób, a kluczem ampulowym z drugiej strony poradzić sobie, dociskając wszystko elegancko. Czekajcie. Udało się, udało się. Mamy to. Oczywiście w, w konstrukcjach jest tak, że jest trochę rzeczy, które muszą być bardzo mocno dociśnięte, a niektóre trochę lżej, dlatego że na przykład się obracają. No i mamy, słuchajcie, element dosyć prosty do złożenia, no ale pewnie jesteście fanami klocków i najróżniejszych układanek, a oprę to może tak. I świetnie sobie z tym poradzicie. Z instrukcją za pan brat. Myślę, że może też być praca zespołowa jak najbardziej. No i dużo precyzji, koncentracji, no i ogromna satysfakcja, bo taki model potem będzie stał na półce i będzie waszym dziełem. No i tak jak mówiłam, że różne zestawy można w najróżniejszy sposób łączyć, tak aby powstały ma- maszyny i wehikuły, o których w ogóle Wam się nie śniło. I myślę, że mając doświadczenie w skręceniu, w skręcaniu takich modeli, może zostaniecie projektantami najnowocześniejszych maszyn. No i podstawy e, budowy konstrukcji maszyn jak najbardziej będziecie mieli odhaczone. E, no i dyplom należy Wam się e, jak najbardziej. Zabawka dostała nagrodę Zabawki Roku i myślę, że jak trafi pod Wasze strzechy, sprawi Wam bardzo dużo radości budowanie takich modeli.